Witam. Wiosenne holowanie zimowej awarii jesiennej. Tu czerwony czerwonego holuje. Na sztywnym holu. czterdzieści trzy na godzinę, po równym, na tempomacie. Można holować, skrzynia Power Shift rozpięta między tylnym mostem a skrzynią biegów, czyli jest, są biegi pełzające i szosowe i jest na środku neutral, jest rozpięte i tak lecimy. No, czym szybciej się jedzie, tym lżej dla szofera kierować, bo na zgaszonym silniku. Mamy deszcz, zobaczcie, ładnie pada. A tu zobaczcie, u nas mokro jeszcze jest. Chłopaki walczą. Wszędzie woda po dołkach. Pozdrawiam. Do następnego odcinka.